Takie moje spostrzeżenia a propos tego właśnie, że o tych prorokach, co, co ostatnio mówiłeś, nie? Że oni tak mówili, tak mówi Pan, że tak pisali, tak mówi Pan, no bo oni byli przedstawicielami Boga i, i trzeba było to jakoś y, sprzedać tym ludziom, że tak powiem. Ale co mi się ostatnio rzuciło... Sekundka. Łatwiej mi jest, jak to jest w ten sposób. O, piąty rozdział Ewangelii Jana będę czytał. Dwa fragmenty przeczytam. Jezus mówi w siedemnastym wierszu, a Jezus im odpowiedział, tam z Żydami rozprawiał, z faryzeuszami, nie? Jezus im odpowiedział, mój Ojciec działa, aż dotąd i ja działam. Dlatego Żydzi tym bardziej usiłowali go zabić, bo nie tylko łamał szabat, ale mówił, że, jest, że Bóg jest jego Ojcem, czyniąc się równym Bogu. Wtedy Jezus im powiedział, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, Syn nie może nic czynić sam od siebie, tylko to, co widzi, że czyni Ojciec, co bowiem On czyni, to i Syn czyni tak samo. Albo ten sam rozdział, wiersz, jeśli nie mylę, trzydziesty. Ja sam od siebie nie mogę nic czynić. Jak słyszę, tak sądzę, a mój sąd jest sprawiedliwy, bo nie szukam swojej woli, ale woli tego, który mnie posłał, Ojca. No i tu, tu dalej w temacie zjednoczenia, nie? E, to, co żeśmy mówili ostatnio, że to, co prorok wtedy mówił, to była wola Pana. Oni się nie zastanawiali, wiesz. Wiadomo, że oni tam poświęcali czas na jakieś medytację, kontemplacja, nie? Na uwielbienie, ale oni nie musieli, wiesz, się zastanawiać, co jest wolą Bożą. Oni znali Boga, nie? Co mówił, to, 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 to było wolą Boga. Tak samo Jezus tutaj. Nie chodzi o to, że On gdzieś tam, wiesz, teraz miał słowo wiedzy za każdym razem, nie? Tylko po prostu On znał swoją tożsamość. I On wiedział, że to, co On mówi, to są słowa Ojca. Nie? I tak to jest po prostu tutaj ułożone. I to, co On, jaki On ma pogląd, taki jest pogląd Ojca. Nie? I teraz chciałem przeczytać wam a propos... Aha, jeszcze mi się przypomniało teraz, bo to też Mateusz mówił o tym zjednoczeniu dzisiaj. Jezus mówi w Ewangelii Jana, na początku właśnie jest powiedziane o nim, o Jezusie, przepraszam, że On jest światłością świata i prawdziwa światłość przyszła na świat. Światłość świeci w ciemności i ciemność jej nie przemogła, czy tam nie zwyciężyła. A w innym miejscu mówi do uczniów, wy jesteście światłością świata. Nie wiem, czyście to wyłapali. Wy jesteście solą ziemi. Takie fragmenty.
Mówi, On jest światłością, a potem mówi, wy jesteście światłością. Albo kto was widzi, znaczy, kto, kto mnie przyjmuje, was, znaczy kto was przyjmuje, mnie przyjmuje, o tak. A do Pawła, jak Saul prześladował Kościół, nie? Mówi, Saulu, czemu mnie prześladujesz? On nie mówił, czemu prześladujesz moich ludzi, on mówił, czemu mnie prześladujesz? No bo on to my, a my to on, nie? No. I z Dziejów Apostolskich, nie wiem, czy pamiętacie ta historia, jak, to troszkę taki inny przykład dam, ale to się wszystko łączy. Ta historia, jak apostoł Paweł był na Cyprze i tam był ten prokonsul jakiś, tak? I tam był ten czarnoksiężnik, tak? Czy mag, Bar Jezus się nazywał, syn Jezusa, nie? Bar to syn. Był synem Jezusa. I, i on tam mu mówi, żeby przestał wykrzywiać proste drogi Boże i że oślepnie, nie? Się nie zastanawiał, tam nie miał jakiegoś słowa, mówi, o tak mówi Pan, czy coś tam, nie? Tylko po prostu oślepniesz, nie? I, i to w ogóle nie było dla niego problemem, jaka jest wola Boga, Boga w tej dziedzinie. Bo wolą Boga jest to, co On powiedział. I mi się przypomniało, jak to mm, czytałem właśnie ostatnio z Księgi Królewskiej drugiej. Tylko sekundkę znajdę, to otworzę. Bo ja sobie tak analizuję życie Eliasza i Elizeusza. Normalnie déjà vu sobie znalazłem. Mm. Była tam taka akcja, że Syryjczycy e, oblegli Samaria i tam w Samarii był straszny głód. O, i był tam straszny głód, a tam w tej Samarii też siedział oblężony Elizeusz, nie? I tam posłał król do tego Elizeusza, syna Szafata. Siedział w swoim domu.
Który rozdział?
Starsi, to jest rozdział szósty, końcówka szóstego i siódmy rozdział drugiej Księgi Królewskiej. Wtedy Elizeusz powiedział: słuchajcie słowa Pana, tak mówi Pan, jutro o tej porze w bramie Samarii jedna miara mąki pszennej, a był straszny głód. Tam do kanibalizmu dochodziło, ludzie się zjadali nawzajem swoje dzieci. Jutro miara mąki pszennej będzie za jednego sykla, dwie miary jęczmienia też za sykla. Wówczas książę, na którego ramieniu król się wspierał, odezwał się do męża Bożego: choćby Pan zrobił okna w niebie, czy mogłoby się tak stać? Odpowiedział mu: oto zobaczysz to na własne oczy, ale jeść z tego nie będziesz. Też w ogóle nie pytał tutaj Boga o żadna wola odnośnie tego człowieka, bo on wiedział, że co powie, ta, taka jest wola Boża.
I tutaj była taka historia, że tam jacyś trędowaci w bramie mieszkali, poszli do obozu Syryjczyków, bo Bóg tam sprawił jakiś zamęt, znaleźli pusty ten obóz Syryjczyków, nażarli się, pochowali skarby, a potem stwierdzili, a pójdziemy do, do Samarii, powiemy, że, że tam już nikogo nie ma, nie? Ale najpierw dwa namioty obrobili, żeby nie było. Pokrywali gdzieś w ziemi skarby. I tak. I król, jak to usłyszał, bo oni wrócili, ustanowił tego księcia, na którego ramieniu się wspierał, nadzorcą bramy. No a lud jak się dowiedział, że jest żarcie, no to tak. Lud jednak zadeptał go w bramie na śmierć, jak powiedział mąż Boży, który o tym mówił, gdy król zszedł do niego. I stało się tak, jak powiedział królowi mąż Boży. Dwie miary jęczmienia za sykla, jedna miara mąki pszennej za sykla będą jutro o tej porze w bramach Samarii. Wtedy ten książę odpowiedział mężowi Bożemu, choćby Pan zrobił okna w niebie, czy mogłoby tak się stać? Odpowiedział, oto zobaczysz to na własne oczy, ale zjeść tego, jeść tego nie będziesz. I tak się z nim stało. Lud bowiem zadeptał go w bramie i książę umarł. No i tak porównując tę sytuację, to jest jakiś władca, tam jest jakiś władca, to jest jakiś przydupas, to jest jakiś przydupas, nie? I, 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 i tam bróżdżą, nie? I tu Paweł mówi, oślepniesz, bo krzywisz drogi Boże, a ten mówi, będziesz to widział, ale nie zjesz, nie?
Umrzesz.
Nie powiedział mu, że umrze.
No ale...
Powiedział mu, nie zjesz. <laughs> Generalnie na jedno wychodzi, ale podobna sytuacja. I, i tak ostatnio też, e, nie wiem, czy czytaliście, wrzuciłem taki link do artykułu o, a propos naszego takiego sąsiadującego władcy, jak to, to ktoś tam mówi jego ekscelencja, ale to niekoniecznie ekscelencja, Władimir Putin, nie? E, ile to informacji jest na temat tego, jakie on ma ciężkie choroby. Jedni mówią, że ma raka krwi, inni, że ma raka wątroby, inni, że ma Parkinsona. E, podobno już pięć zamachów było na jego życie, nie? Odkąd ta wojna się zaczęła. I sobie myślę, no kurczę, to musi być strasznie nieszczęśliwy i wystraszony człowiek, jeśli on jeszcze żyje, bo nawet się pojawiają informacje, że on już zmarł, tylko sobowtóra mają, nie? I, i a propos tej, tej, tego, co było drugiego kwietnia w Warszawie robione, nie? Że, że było mówione, że on umrze. I po prostu, jak czytam na przykład te życie Eliasza czy Elizeusza, tam takie zdanie się gdzieś pojawia o którymś z nim, z nich, że e, twoje słowo, to słowo Boże, nie? Ale on mówi, że wiem, że twoje słowo nie spada na ziemię, nie? Tylko wykonuje tam pracę. I tak to jest. Tak to też Bob Jones mówił, że Kościół, żeby mówił, żeby ustanawiał i ogłaszał pewne rzeczy. My mamy władza, e, mamy też władza obalać królów i ustanawiać królów, nie?
Niekoniecznie to musi być, wiesz, bo każdy się spodziewał modlitwa i gościu od razu szkopyrtnie za, za, za sześćdziesiąt sekund. Ale to są pewne rzeczy, że się dzieją czasowo. Ja tak patrzę na życie Eliasza i Elizeusza. Elizeusz, znaczy Eliasz dostał słowo, był przed Elizeuszem, nie? No. Powołasz na ucznia Elizeusza, ustanowisz Hazaela królem nad Syrią, a Jehu namaścisz na króla nad Izraelem. Ale to on zrobił tylko tę pierwszą część. Wziął Elizeusza na ucznia, a to reszta już zrobił Elizeusz. Poszedł do, do Jehu, tam posłał w zasadzie swojego ucznia Elizeusz, żeby go namaścił na króla, a Elizeusz też Hazaela na, na, namaścił na tego króla na, nad Syrią, nie? Ale już to wtedy było powiedziane i to słowo nie padło na ziemię. Te, te rzeczy są czasami rozłożone w czasie. Niekoniecznie musimy się wszystkiego instant y, spodziewać, ale jak to słowo było powiedziane, to to się wydarzy. Nie można się poddawać niewierze, nie?
Amen.
No. To są takie historyczne rzeczy, w które teraz wchodzimy, bo będziemy pewnie więcej korzystać z takich rzeczy, że będziemy pewne rzeczy ustanawiać, takie państwowe czy globalne. No. Tyle. Tym się chciałem podzielić z wami.